Dobry wieczór, witam wszystkich na pomeczowej konferencji prasowej pierwszego meczu półfinałowego Energa Basket Ligi Anwil Włocławek Legia Warszawa. Zwycięstwo gości po dogrywce po czterdziestu pięciu minutach walki osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięć. Przedstawiciele zespołu gości na pierwszej części konferencji, trener pan Wojciech Kamiński i zawodnik Dariusz Wyka. Darku, zaczniemy od Ciebie.
No co mogę powiedzieć, naprawdę bardzo wyrównany mecz. Żadna z drużyn tak naprawdę nie chciała tego meczu przegrać. Sypały się iskry na boisku. Gość, yy, przepraszam, gospodarze doprowadzili do dogrywki. No ale my się w tej dogrywce nie poddaliśmy, no i tak jak widać wygraliśmy czteroma punktami.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do zawodnika? Proszę bardzo.
Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz. Ja mam pytanie jako do wysokiego. Žiga Dimec to taki dosyć specyficzny zawodnik, bardzo silny. W jaki sposób przygotowali, przygotowywaliście się do gry z nim?
No tego jeszcze nie mogę zdradzić, bo mamy z nimi następne mecze, ale mamy plan na, na, na Żigę, więc będziemy go po prostu spełniać do, do, do końca serii.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania do zawodnika? Nie ma pytań. Dziękuję. Darku, możesz udać się do szatni.
Super, dziękuję.
Dziękujemy. Artur, możemy? Trenerze, poproszę o komentarz. Oddaję głos.
Przede wszystkim dziękuję zawodnikom Anwilu Włocławek, trenerowi Frasunkiewiczowi za, za świetne zawody, za walkę, za zaangażowanie. Dziękuję kibicom włocławskim za doping i za stworzenie tej atmosfery. Gratuluję swoim zawodnikom, bo prowadziliśmy przez trzydzieści, prawie czterdzieści minut bez jednej sekundy, a naprawdę niedużo brakowało, byśmy ten mecz przegrali. Ja już powiem szczerze, że w dogrywce był taki moment, gdzie złe myśli mi, mi się wkradły do głowy i naprawdę duże słowa uznania dla naszych zawodników, że, że to wytrzymali, że e, obroniliśmy kilka akcji, zdobyliśmy punkty i, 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 i wygraliśmy na bardzo ciężkim terenie we Włocławku.
Dziękuję bardzo. Zaczynamy od pytań. Pytania z sali najpierw. Proszę bardzo.
Trenerze, co pan myślał, jak Robert Johnson oddał tą swoją trójkę z dziesiątego metra? No w takiej sytuacji yy, tak naprawdę nie było presji zegara. No, niesamowity rzut.
Ja tutaj już rozmawiałem z Michałem, no, że Robert jest czasami takim zawodnikiem, że im trudniej, tym łatwiej.
No i, i też te rzuty dzisiaj... E, znaczy ja pomyślałem sobie, że w końcu musi wpaść. No. Tyle rzuca, no naprawdę jest to strzelec, e, człowiek, który mnóstwo czasu poświęca na pracę. E, oczywiście nie rzucał tablicę, bym skłamał, ale, ale no gdzieś, gdzieś wierzy w ten swój rzut i, i naprawdę obrona Anwilu była tak dobrze zorganizowana i tak zaciś, zacieśniali tam tą strefę do minięć i podkoszowych, i, i przede wszystkim, przede wszystkim do minięć dla niego, że wybrał, wybrał takie rzuty, bo to były łatwiejsze rzuty, a, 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 bo tam na dziesiątym metrze nikogo nie było. I, a że on jest w stanie trafiać, to, to my wiemy, a dzisiaj się też przekonali o tym kibice we Włocławku.
Dziękuję bardzo. Kontynuujmy, Grześku.
To jeszcze jeden, jedno pytanie o układ nerwowy zespołu tak naprawdę, no bo tutaj Grzesiek Kulka znowu bardzo ważna trójka, bardzo ważne osobiste. Robert Johnson takie decyzje. Jak się w ogóle wypracowuje taki, taki mental w zespole?
Myślę, że to się, to drużyna się buduje przez cały sezon i e, nie ma na razie tutaj całej jakiejś historii opowiadać, bo, bo nic jeszcze nie wygraliśmy. Wygraliśmy serię ćwierćfinałową i jeden mecz w półfinale. Natomiast e, też zawodnicy grając, grając dużo, tak jak my graliśmy, e, naprawdę przegraliśmy kilka meczów takich, które nie powinniśmy przegrać. I myślę, że to doświadczenie zdobyte, może nie dla Łukasza Koszarka, bo Łukasz Koszarek zagrał już tyle meczów, że, że on, on sobie inaczej z tymi radzi, z takimi sytuacjami radzi, ale dla, dla Grzegorza, dla Roberta Johnsona czy, czy innych zawodników, no to było naprawdę dobre doświadczenie i, i myślę, że w końcówce tego sezonu to, to mm, jak się mówi? Procentuje, procentuje, przepraszam.
sto procent.
Już. Więc to jakoś specjalnie się nie buduje. To zawodnicy muszą wierzyć w to, co, to, to, co robią i myślę, że im, im te rzuty są oddawane później na zmęczeniu, tym bardziej działa automatyka. I jeżeli ktoś ćwiczy i rzuca dużo, to, to ta automatyka rzutów w pewnym momencie zaczyna działać i psychika się wyłącza.
To jeszcze ostatnie pytanie. Czy nie kusiło, żeby w końcowych minutach brać czas? Tak naprawdę puści pan zespół wolno w tych decydujących momentach, czy gdzieś tam ten palec nie leciał, żeby...
Chodzi o regulaminowy czas gry.
Tak, tak, tak.
Nie, nie chciałem, bo to jest tak, żebym dał też szansę Anwilowi na to, żeby, żeby ustawił obronę.
To też trzeba mieć zaufanie troszkę do zawodników. Wiedzieliśmy, kogo chcemy atakować, nie zawsze to wychodziło, wiedzieliśmy, kto chce mieć piłkę w ostatniej akcji. I, i no jeżeli takie rzeczy były poustawiane, no to tak naprawdę biorąc czas, mógłbym wziąć czas dla, dla, dla przeciwnika.
Okej, dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jeszcze pytania z sali? Proszę bardzo.
Jeszcze mam pytanie. Bodziachowski Marcin, Legia Koszkomy. Mam pytanie odnośnie Grześka Kamińskiego, który może być pewnym zaskoczeniem dla gospodarzy, bo w serii ze Stalą grywał niewiele, po trzy minuty. Dzisiaj ponad piętnaście minut, trafił wszystkie rzuty z gry i miał plus siedem.
Znaczy, Grzegorz miał naprawdę świetne mecze też już w trakcie całego sezonu. Po prostu ser, przeciwnik, jaki był Stal Ostrów, nie był, on, ten matchup nie był najlepszy dla niego. I, i musieliśmy taką decyzję meczową jako trenerzy, trenerzy podjąć, natomiast ja dzisiaj powtórzę, mówiłem to na odprawie i to nie tylko ja mówiłem, bo no ale już nie będę chodził w szczegóły, że czasami tak jest, że w jednym meczu ktoś zagra trzy minuty i nie odda rzutu, a w kolejnym meczu zagra piętnaście minut i trafi wszystkie rzuty. I trzeba być cierpliwym, trzeba grać dla zespołu i myśleć o, o tym, żeby zespół wygrywał, a nie o swoich statystykach.
Dziękujemy. Czy jeszcze mamy jakieś pytanie? Pytań nie ma z sali, ale są jeszcze pytania od Karola Waśka, W P Sportowe Fakty. Karol pyta trenerze Raya Coelsa, czy pewnie zdawaliście sobie sprawę, że Anwil będzie chciał odciąć tego zawodnika bardzo mocno od pozycji rzutowych. Czy rozmawiał Pan z nim o tym, żeby był cierpliwy, czekał, czekał na swoje szanse?
Tak, tak, oczywiście. Wiedzieliśmy o tym. I Ray, Ray był cierpliwy, nie, nie forsował bardzo tych rzutów. Mógł według mnie jeszcze z jedną, dwie trójki trafić, bo, bo, bo był, e, e, miał te pozycje takie, które on przeważnie trafia, natomiast był świetnie pilnowany i, i na pewno to, to się udało ograniczyć zawodnikom i trenerom z Włocławka. Natomiast tak jak powiedziałem, każdy kolejny mecz może być inny i, i miejmy nadzieję, że, znaczy miejmy nadzieję, może w następnym meczu on więcej zdobędzie, a, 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 a ktoś inny odda mniej tych rzutów.
Dziękuję. I czy seria z Anwilem Włocławek jest dla Pana bardziej wymagająca pod względem taktycznym niż seria ze Stalą? Pyta Karol Wasik.
Ja myślę, że te jedna seria i druga seria są bardzo wymagające, bo to są świetne zespoły prowadzone przez świetnych trenerów i, i widać było, że trener Frasunkiewicz wie dokładnie, jak chce nas atakować, szczególnie w, no, przez cały mecz to było widać, więc czasami niektóre pomysły zadziałały, inne nie zadziałały, natomiast to wszystko było robione z głową, więc ja mam dużo szacunku do, do każdego trenera i zespołu i, I to jest jeden zero, nie ma co się tutaj rozwodzić, że ta jedna seria jest lepsza, znaczy bardziej, przeciwnik jest bardziej wymagający lub mniej. Każdy, każdy przeciwnik jest wymagający, natomiast trzeba też przygotować się dobrze do meczu, to wtedy jest łatwiej. Ale dzisiaj nie było wcale łatwiej.
Trenerze, a jeszcze mam pytanie z
Tak, jeszcze Marek Szubski, portal W L C. Z kolei zapytałbym trenera, czy ta seria jest bardziej fizyczna od serii ze Stalą.
Myślę, że na tym samym poziomie. To może An, Stal miała troszkę dłuższą ławkę, no trzeba, może tak, to trzeba przyznać, że Anwil jednak przez kontuzję Kowalczyka czy Bojanowskiego dużo stracił na tej energii z ławki, którą oni dawali. Oczywiście Woroniecki dzisiaj dobra zmiana, ta trójka na koniec pierwszej kwarty dobrze bronił, ale wiadomo, że doświadczenie Bojanowskiego czy, czy Kowalczyka jest, są, jest, jest większe i, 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 i te kontuzje powodują, że e, zawodnicy Anwilu mają prawo być, być zmęczeni. E, a, a, a jeżeli chodzi o Ostrów, Ostrów miał troszkę dłuższą ławkę, ławkę i nie miał, nie miał tych problemów.
Proszę.
Ja właśnie z kolei bym tę ławkę dalej pociągnął, pociągnął trenera za język, jeśli mogę, bo y, uważam, że trener Fasukiewicz bardziej y, ma szerszy skład, bardziej rotuje z zawodnikami, a w Legii w gruncie rzeczy siedmiu zawodników gra więcej minut. Czy to może mieć znaczenie w dłuższej perspektywie y, całej serii?
Może, może mieć znaczenie. E, wszystko zależy, ile tych meczów zagramy. Natomiast ja wiem, że e, trener Adam Blachman zrobił świetną, świetną pracę, że Kuba Nowosad też dołoży swoje cegiełki dzisiaj na, na, po meczu, żeby zawodników przygotować fizycznie jak najlepiej do, do kolejnego, kolejnego starcia. Wydaje mi się, że w takich meczach, w takiej serii nie ma co się oszczędzać. Grają ci, co są najlepsi. Dzisiaj oczywiście świetne minuty Grzegorza Kamińskiego, natomiast za dwa dni kolejny mecz i może, może być jakiś inny bohater.
Proszę.
To, y, jakby się trener odniósł do tego, że wszystkie spotkania będą tak naprawdę tylko z kibicami gospodarzy. Czy to może mieć znaczenie?
Jeszcze nie rozumiem, przepraszam.
Znaczy, w hali mistrzów zabrakło dzisiaj kibiców Legii.
A nie, znaczy ja, ja rozumiem tą sytuację. Ja powiedziałem, kibice z Włocławka dzisiaj naprawdę stworzyli niesamowitą atmosferę. Taka sama atmosfera zresztą była na, na naszym trzecim meczu w Warszawie, gdzie kibice Legii a, a stanęli Również na, na wysokości zadania, żeby nie powiedzieć nawet ponad poprzeczkę i, i poprzeczką mi kibicowali naprawdę tak głośno, że ja widziałem i zresztą potwierdziłem później to oglądając wideo, że zawodnicy z Ostrowa sobie coś tam mówili, czy pokazywali zagrywkę, ale nie wiedzieli co grać, bo, bo jeden nie zauważył tego, czy tamtego, czy nie usłyszał. Taki, taki był tumult i, i dzisiaj mieliśmy to samo. E, czy by grupka przyjechała trzydziestu osób tu, czy na Bemowo, myślę, że może byłoby słychać po, po meczu ich, a, a, ale nie ma co na ten, na ten temat za dużo rozmawiać. Szanuję, trzeba szanować kibiców za doping i dziękujemy, dziękuję tutaj naszym kibicom, którzy za nami przyjechali, a, a nie pojadą grupy zorganizowane, bo jest taka decyzja klubów, ligi, nie wiem czy ja, bo się tym nie zajmowałem.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Pytań brak. Do zobaczenia w piątek.
Odlatuję. Dziękuję.
Druga część pomeczowej konferencji po pierwszym meczu półfinałowym play-off. Anwil Włocławek siedemdziesiąt dziewięć, Legia Warszawa osiemdziesiąt trzy. A druga, pomeczowa, druga część konferencji to oczywiście konferencja gospodarzy. Trener pan Przemysław Frasunkiewicz, zawodnik Marcin Woroniecki. Marcin, od Ciebie zaczynamy. Proszę o komentarz.
Dzień dobry. Niestety dzisiaj e, troszeczkę więcej zimnej krwi i chłodniejszych głów z, zachowali zawodnicy Legii w e, dogrywce, gdzie, gdzie już zbudowaliśmy przewagę. Mogliśmy może troszeczkę podjąć inne decyzje, zagrać spokojniej tą końcówkę, ale no taka jest koszykówka. Niestety dzisiaj przegrywamy. E, czyścimy głowy, analizujemy dzisiejsze spotkanie i, i pojutrze wychodzimy, żeby wyrwać pierwsze zwycięstwo w półfinale. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, Marcin. Czy są pytania do zawodnika? Pytań brak. Marcin, dziękuję.
Dzięki. Do widzenia.
Trenerze, oddaję głos, proszę bardzo. Prosimy komentarz.
Dzień dobry. Powoli, słabo zaczęliśmy ten mecz. Byliśmy tacy jacyś trochę dzicy. Wpędziliśmy się w niepotrzebne, szybkie rzuty, jakieś off-balance, po czym w drugiej połowie wyprodukowaliśmy tych spot-upów dużo więcej, ale jak się zacznie mecz od głupich trzech rzutów, to, to potem nawet otwarty spot-up jest problemem i myślę, że tutaj myślę, że tutaj była główna mm, przyczyna porażki. Generalnie w obronie realizowaliśmy założenia. Parę razy <clears throat> popełniliśmy błąd taki prosty jak prosta penetracja Rachmana w prawo. I, i to w takim meczu takie małe rzeczy, których jest niewiele nawet, potem składają się w jedną całość. No i, i ta dogrywka, no trochę nonszalancji się, się wdarło i, i przez to, przez to niestety przegraliśmy.
Dziękuję, trenerze. Czas na pytania. Państwa, proszę bardzo.
Grzegorz Szepieniecki, Polski Kosz. Trenerze, nie do końca lubię słowo przemotywowanie, ale trochę tak wyglądało, że zawodnicy bardzo chcieli, a nie wychodziło. Czy gdzieś taka ta strefa mentalna na początku meczu odegrała dużą rolę, pana zdaniem?
Nie wiem, mi się wydaje, że każdy, kto gra zawodowo, bardzo chce i powinien chcieć. To nic, nic chyba nowego i nic y, nieprawidłowego. No. Yy, tak jak powiedziałem, to jest... Każdy zawodnik jest jakoś inaczej nastawiony yy, do meczu. Jedni są spokojni, jedni są głupio się uśmiechają i taki mają, taką mają reakcję na stres. Tylko tak jak powiedziałem, no jeżeli się sam wpędzasz w jakieś głupie akcje, no to potem zaczynasz mecz na przykład zero cztery. Zawodnicy to wiedzą.
Więc potem masz otwarty rzut i nie możesz trafić, albo, albo zaczynasz jakieś dziwne, dziwne rozwiązania. Mówiliśmy, czego szukamy na pick and rollu, a my, i to nasi najbardziej doświadczeni zawodnicy robią coś kompletnie przeciwnego. Czy to się bierze z przemotywowania? Może się bierze z za dużej nonszalancji.
Kontynuujmy.
Robert Johnson to oczywiście fantastyczny zawodnik i podziwiamy to, co robi w ataku, ale dzisiaj też można powiedzieć, że w obronie był niesamowity na Johna Matthewsie. Johna bardzo miał duże problemy, żeby się od niego uwolnić. Czy gdzieś tutaj pan widzi taki problem, że Johna właśnie źle wszedł w mecz, troszeczkę denerwował się tym, że, że Johnson nie może się odkleić od Johnsona?
Ja bym powiedział, że Jonah był jednym z bardziej skoncentrowanych zawodników na początku. To, że ma dobrego zawodnika naprzeciwko siebie, no to, to jest normalna rzecz. I bym powiedział, że on, on jako jedyny z nielicznych nie spanikował.
Okay.
Czy mamy pytanie jeszcze?
Nie grał dobrze może, ale, ale nie było widać takiej nerwowości, pomimo tego, że miał problemy jakieś tam powiedzmy z Johnsonem. Inni zawodnicy robili dziwne rzeczy.
To, to może jeszcze jedno pytanie dorzucę o Łukasza Koszarka w obronie, bo wszyscy mówią, że w Legii trzeba atakować Łukasza Koszarka w obronie.
Proszę.
No okazuje się, że to się na końcu nie do końca sprawdziło, no bo Matthewsowi w takim bardzo ważnym momencie zabrał tą piłkę. Czy pan się zgodzi, że rzeczywiście Łukasza Koszarka trzeba atakować w Legii?
Nie wiem, uważam, że się atakuje wielu zawodników, a takie nastawianie się na jednego gracza to nie jest najlepsza rzecz, bo, bo traci się cały flow e, ofensu. Są takie momenty, gdzie, gdzie naprawdę można przycelować i też nie chodzi o to, bo słyszałem telewizyjne komentarze, że internetowe też, że atakujemy kogoś, żeby piąty faul popełnił, to nie tak jest. My gramy z kimś, bo ma cztery faule i, i wtedy inaczej całkiem zawodnik broni. Chcemy punkty zdobywać, a nie kogoś wyfaulować. Yy, ale to jest w ogóle... Ja się generalnie nie zgadzam z tą opinią, bo Koszara znam sto lat i, i Koszar jak chce, to jak się zepnie, to broni. U Tabaka full court grał i grał bardzo dobrze. Oczywiście, czy to mu się podoba, czy to mu się nie podoba, to jest inna sprawa, ale umie to robić i, i wielokrotnie, wielokrotnie widziałem sytuację, gdzie Łukasz w ważnych momentach gra, grał bardzo dobry defense, tak więc to jest tam przereklamowana rzecz, a, a zagapienie się i, i Łukasz wybija nam piłkę, gdzie nie powinniśmy być w tym miejscu, mieliśmy być gdzie indziej, no to już jest kwestia doświadczenia, niestety.
Okej, dziękuję.
Dziękuję, Marku.
Marek Szumski, portal W L C. Zdrowie Kamila Łączyńskiego.
Znaczy, W tym natłoku, tam w tym, w tym, w tym głośnym tym chciałem wpuścić Kamila, usłyszałem niejednoznaczną odpowiedź, więc, więc z niego zrezygnowałem. Mam nadzieję, że w następnym meczu będzie mógł grać.
Czy tak, ta spora liczba minut Johna Matthewsa wynikała właśnie z tego, że Kamil nie wróci na boisko? Czy to...
Jonah Matthews grał prawie dokładnie tyle, co Robert Johnson, więc
No właśnie, chciałem dokończyć pytanie, czy to właśnie meczem z Johnsonem wynika to?
no, czy no, jakby mamy w, w, w dzisiejszym meczu, jeśli liczymy łączki kontuzje, no bo nie mógł grać, no to mamy czterech graczy kontuzjowanych, no to ktoś te minuty musi wypełnić.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze jakieś zagadnienia?
To już ostatnio, jak już jesteśmy przy zdrowiu, to czy ktoś z kontuzjowanych Kowalczyk, Bojanowski, jest jakaś szansa, że oni wrócą w tym
Proszę bardzo.
Bo ja, Bojanowski na pewno nie, Kowalczyk nie wiem.
sezonie? Okej.
Ja bym chciał mieć deklarację od zawodnika, tak jak miałem od Szymona, jak mu bark wypadł, to zawodnik mi prosto w oczy mówi, mogę grać. I wtedy ewentualnie ludzie się tym zajmujący mówią, że nie może grać. No, takie coś bym chciał usłyszeć, a takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no to wtedy nie wiem, nie, nie czuję tego.
Okej.
Proszę.
Może pierwsze wnioski porównawcze z serią Toruniem i jak może ta seria teraz wygląda? Czy to będzie bardziej fizyczna, bardziej taka walka?
Nie, no, znaczy, nie, no, Legia gra w kosza.
No, oczywista odpowiedź tak, ale wiemy, no, standard.
Legia, Legia gra w kosza i, i dzisiaj, dzisiaj nie widziałem żadnego zagrania nieczystego ze strony Legii. Normalnie pokonali nas grając w koszykówkę. Więc jakby od tej strony fiz- fizyczności to Legia gra bardziej fizycznie czy czysto. I tutaj, tutaj naprawdę nie można się do niczego przyczepić.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Pytań brak. Do zobaczenia w piątek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.